Słuchaj, ona jest zdenerwowana.
Jelena wychodzi na cały dzień, jej nie ma.
Ale
Ona się, Julka się czuje, wiesz, samotna, chodzi, szuka powodu do różnych rozmów.
myślę, że to nie o to chodzi, tato. Myślę, że to nie o to chodzi.
Live.
Chodzi o to, że widzi, że nie ma żadnej reakcji z waszej strony. A ja wiem, jak podchodzicie do tego tematu, bo dobrze was znam.
Chwilę gramy.
My mamy inne zdanie i nasze zdania się różnią.
Macie. Oczywiście, że macie i macie prawo absolutnie do tego, tato.
Ja jej tłumaczę to, ale do niej nie dociera.
Ale ty nie musisz jej tłumaczyć, tylko ty musisz uszanować, że ona też dba o zdrowie i ona inne ma poglądy niż ty. Rozumiesz to czy nie? O to chodzi. Wy możecie se kichać, prychać i mieć to w dupie, ale ona nie, tato.
Mieliście kiedyś takiego gościa,
Ona jest sfrustrowana z tego względu, że wy nie robicie w tym temacie, żeby ochronić ją.
co was tak strasznie wkurzał, że nie można było z nim normalnie rozmawiać.
To, że ty masz taki pogląd, za to ci głowy nie urządzisz.
Mówisz mu, sorry gościu, nie znam cię, nie chcę się z tobą przyjaźnić, a on, no please, please, okay, please, please, please.
To, że Natalia czy mama ma takie podejście, nikt jej krzywdy za to nie zrobi.
A mnie to tak denerwuje, rozumiem.
Ale żyjecie pod jednym dachem i jej frustracja, moim zdaniem, adekwatna do stanu sytuacji.
Ale to jest już psychiczne, żeby zostać przyjacielem.
Bo ja bym się też wkurzyła, jakby ktoś miał w dupie moje zdrowie.
To osoba, której no nie darzyłeś jakimś lubieniem, ona co chwilę do ciebie pisze elo mordko albo coś takiego.
Możesz mieć inne poglądy, tato. Masz do tego prawo. Ale tato, ja wiem, jakie jest, bo ja rozmawiałam z Natalią, to ja doskonale wiem, jakie ona też ma przesłanki i ona to podnosi.
Dlaczego nie chcesz? Bo nie rozumiesz gościu, nie chcę to nie chcę.
Ona Ale to, że się nie przejmuje, to nie znaczy, że to nie dotyka innych zdrowi.
Nie zmusisz mnie do przyjaźni, kiedy ja nie chcę. Wkurzają tacy ludzie. Znaczy taki człowiek do mnie pisze, Boże.
Rozumiesz to czy nie? Nie chodzi o wasze przekonania czy wasze poglądy.
No próbuję mu powiedzieć, że nie chcę się z nim przyjaźnić, żeby mnie zostawił w spokoju.
Ja mam bardzo podobne poglądy. Ale ja restrykcyjnie przestrzegam w kasach, dbam o bezpieczeństwo moich najbliższych.
Ale to jest tak trudne mu wyjaśnić. On nie odpuści, on nie odpuści, ale to naprawdę pokazuje zboczone zachowania, ale znam go osobiście i nie jest 50-letnim pedofilem, więc nawet nie zamierzam się z nim spotkać ani nic, chcę, żeby się odpieprzył, bo mnie wkurza już to pisanie.
Ja nawet do moich teściowej się nie zbliżam, rozumiesz? A jeżeli się zbliżam, tak naprawdę na 1,5 metra z maseczką i z rękawiczkami, tato. Ja szanuję czyjeś zdrowie, bo ktoś może mieć inny odmienny pogląd. Moi teściowie się boją.
Pisze na majosi czasu i w ogóle, kiedy ja nie chcę w ogóle.
I ja to szanuję, mimo tego, że ja się z tym nie zgadzam. Ale ja mam to w dupie, czy się zgadzam, czy nie, bo ja szanuję czyjeś zdanie. Rozumiesz, o co tutaj chodzi, tato?
No dobra, to co, gdzie lecimy?
Sfrustrowana i się
Nie chcę za bardzo się pocić, bo po pierwsze mam live'a i słabo będę grał.
Każdy ma prawo do swoich poglądów, do swoich racji, do tego, jak podchodzi do tego, ale trzeba też szanować tato innych.
Ogólnie słabo będę grał, bo jestem nubkiem.
I tego Julia chce. I tego chcę od was, żebyście wymagali od Natalii, żebyście wpłynęli na nią. I ja się wcale jej nie dziwię i absolutnie stoję za nią.
Minus 20. Fajnie, jakbym zrobił kilka killi i wysokie miejsce i fajnie zagrał, to by było mega.
Uważam, że zdrowie jest tylko jedno, jeżeli ona ma takie podejście, należy to uszanować.
Bez żadnych cięć, lagów.
A ja uważam, że nie przesadza, tato. A ja uważam, że nie przesadza.
Jak chcecie zagrać, to po prostu subik, like i subskrypcja.
Jeszcze Natalia jest złośliwa i specjalnie im kasle do tego jedzenia, bo wiem, że są na jednej ścieżce. A znam Natalię lepiej niż własną kieszeń.
Powiedziałem już subik. No, jak chcecie zagrać, to wiecie, subik, like.
No, więc staraj się wysłuchać zawsze dwóch stron i znaleźć jakieś wspólne rozwiązanie, żeby się nie
No, możemy nawet zagrać arenkę pary albo kreatywne boksy.
W tej chwili gram solo, nikt mnie nie ogląda, raczej nikt nie będzie mnie oglądał, bo
Przede wszystkim być obiektywnym w całym zamieszaniu.
nagrałem przez GeForce Experience, bo pewnie jakbym włączył OBS-a na tym złomie, no to wywaliłoby mnie z gierki albo bym miał 10 FPS-ów.
I być po stronie Natalii jednocześnie i być po stronie Julii jednocześnie, czyli zarówno jedną, jak i drugą stronę tak naprawdę zrozumieć.
Serio. To ja musiał mieć jakość 350p.
To nie chodzi o to, że ma być dla Natalii dobry, czy tylko dla Julii dobry.
Przy okazji nie mam zbyt dobrego internetu.
Chodzi o to, żeby w tym całym sporze znaleźć odpowiedni kompromis.
Bo nie, przejście laniowe mi się zepsuło.
Czyli co twoim zdaniem powinno, w jaki sposób Natalia powinna się zachować w stosunku do Julii?
No nie mam skrzynki.
Przede wszystkim powinna uszanować jej dbanie o zdrowie.
Mam pompę. Chodź, chodź, chodź.
Unikać kontaktów, a nie specjalnie złośliwych jej kasłać.
No czemu i on ma auga? Co się stało? A to nie aug.
Będzie miała mniej problemów, bo
Sorry, lagi.
Spokojnie.
nie, Natalia przestała się tak.
Nie wypiłem sobie nawet potki, bo ale gościu miał mi na samego spoconego.
Ona jest pod wpływem kogoś czy czegoś.
Ja nie wiem, co się z nią dzieje, dla mnie ona dziwna się bardzo zrobiła.
No, jest tak, jakby wróciła do sekty jakiejś. Mam wrażenie.
A ja mogę się założyć, że znowu zaczęła palić.
Zaczęła palić.
Bardzo dziwnie się z nią rozmawia.
Tu, tu, tu. Dobra, mam już trochę tych maców.
Nie wiem, nie mnie to oceniać, to jest jej życie, jak sobie i tak się wyśpi. Ja nie mam zamiaru w niej być akurat żadnych problemów, bo ja mam swoje problemy.
Kurde, no ale gościu, co on zrobił w ogóle? Wbił mi się na chatę.
Już dawno przestałam się przejmować.
Się przestraszyłem, jeszcze lagi miałem, jak widzieliście.
Dałam jej, a ja chętnie bym walnęła w Hiszpanii.
Wiem, widzę, nie musicie mi pisać: Boże, jaki noob, usuń kanał albo coś takiego.
To prawie sama nie walnęła. I tak dalej. Ja mam dosyć tego. Ja mam swoje życie i ja nie zamierzam się, wiesz, niańczyć Natalii i zajmować się jej problemami.
Spokojnie, ja wiem, że nie umiem grać, nie musicie mi tego wspominać w komentarzach.
Jest dorosła, sama sobie rozumie.
Jak coś nie wezmę Famasa, ponieważ z niego kompletnie nie potrafię grać, a nie chcę się ośmieszyć.
Będzie potrzebowała pomocy, to wyciągnę do niej rękę. Nie, to nie. Ja nie mam zamiaru za nią latać i rozwiązywać jej życia, proszę cię.
Będę kampił, bo jestem nubkiem.
Ja do niej wyciągnąłem, ja poszedłem z nią dzisiaj na kompromis.
No.
Powiedziałem jej,
Idę na domek z psem albo szary house. Z psem, bo jest buda. Tutaj też jest pies, ale to jest żółty. To jest taki mój domek, na którym ja chodzę, na który ja chodzę na turnieje.
tylko jak też najba,
Dobra, kocham tę gierkę, dobra, pokczam.
na rower na pół godziny czy na godzinę. Ja mówię, dobrze.
Dobra, pierwszy kill.
Nie, to w ciągu dnia.
Na łatwo.
No.
Wiem, że w ogóle się nie obudowałem. Dobra, wezmę to wroban. Dobra, nie, ja w sumie mogę grać na takich zielonych itemkach. Proszę się nie stresował, bo chcę coś zrobić, to dzisiaj będzie robił pizzunia. Mój tata robi taką dobrą pizzę. Jakby była okrągła, to w ogóle by była najlepsza na świecie, ale nie jest okrągła.
No dobrze, ale to nie chodzi tylko...
Chociaż okrągłość tej pizzy, pizza okrągła nie znaczy, że jest lepsza od
Tato, ale to nie chodzi tylko o Natalkę na plusie. Tylko chodzi również o to, żeby z Julią porozmawiał. Uszanuj to, że ona nadmieruje się, denerwuje, jest przeziębiona, boi się o swoje życie, o swoje zdrowie.
nieodkrągłej.
Staraj się też postawić w sytuacji Julii.
Tu ja byłem.
Nie broń tylko Natalii, bo czasami nie masz racji, tato. Każdy ma prawo do swoich poglądów, ale musisz znaleźć jakiś, ja mówię, kryzys w tym wszystkim.
O, idź, pączek. Bąk. Z dupy. Dobra, mam granaty.
Nigdy nie biorę Famasa, sami zauważyliście, że był Famas.
Należy spokojnie zacząć rozmowę i zastanowić się i powiedzieć, no dobra, Natalko, nie, no to ty masz pomysł, ty masz propozycję, bo ja nie wiem, może ty mi pomożesz, może coś razem zadecydujemy.
A czemu? Ponieważ nie potrafię z nim grać, a na M na przykład skończy mi się w PM-ie, w pompie. No to biorę MK i ciacham typa.
Włącz ją w podejmowanie decyzji razem z tobą, ona poczuje się ważna i też będzie wiedziała, że tobie zależy na tym, żebyś złapać kompromis, a nie się ciągle kłócić.
Na boksach nieźle mi idzie z M-ką. Spamy. Tu ktoś był, ale nie chce mi się. Boję się tutaj wejść. Tu ktoś był na...
Po prostu zainteresuj ją, zrób, żeby się zaangażowała w to, że pokaż, że też możesz wykorzystać fakt, że też ze swoim zdrowiem, że się denerwujesz tym wszystkim, że się martwisz, że jesteście siostrami, że nie powinnyście tak, że ja rozumiem, że dbasz o zdrowie, ale powiedz mi, w jaki sposób możemy zrobić to i tak dalej, w formie jakiejś propozycji, włącz ją do tego, a nie, że ona po prostu czuje, że ciągle stoisz po stronie Natalii, bo tak jest z jej punktu widzenia, a tak naprawdę nie masz zamiaru w ogóle znaleźć rozwiązania dla niej, tak?
Boże, kim jestem nubem.
Tak jak ona by była dla ciebie w ogóle nieważna. Nie możesz, tato, też tak postępować, bo oprócz Natalii masz wszystkich męcówki, które potrzebują twojej pomocy, no.
Boże, kim jestem nubem? Ja nie mogę, boję się do niego wyjść.
Znajdź jakiś wspólny kompromis, a moim zdaniem Natalia znowu zaczęła jarać. Dla mnie ona jest w ogóle jakaś dziwna. Porozmawiaj z nią, bo naprawdę dziwne rzeczy się z nią dzieją. Nie wiadomo, z kim się włóczy, jak się włóczy, ale mogę się założyć, że wróciła do palenia. Jestem tego pewna. Po jej gadce.
No fuck.
Niestety. Dobra, no mniejsza o większość, to jest jej życie, ja się nie będę zabawiać w jej opiekunkę osobistą, no. No. No dobra.
To będę do ciebie dzwonił.
No dobra, no to buziak, trzymaj się.
Wszystkim wnuczka ucałunek.
Dobrze. Twój wnuczek właśnie gra w jakieś strzelanki.
Gościu, ile ty masz pingu?
Dobra. Uważajcie na siebie.
No co, daję mu 20? Co?
Nie, bo jakieś tam punkty chyba stracił czy coś.
No 20 mu daję, a on mi daje, nie wiem, 150.
No.
Ta gra to PogChamp.
No to właśnie kabla nie będziesz miał, to już nie będziesz tej gry.
To na pewno. No, dobra. No to jest w ogóle jakiś PogChamp. Sensu nie ma to w ogóle. Gościu takim nubem był, że ja nie mogę. Jeszcze dałem się zabić.
Co tam w cudownym świecie słychać?
Poszło łeb rozbolał w tej rozmowie.
Co?
No co, Natalia kaszle, kurwa, złośliwie Julce do talerza.
Dobra.
Ta przeziębiona fobii dostaje, że kurwa nikt w domu nie chodzi w maseczkach, nic. Kurwa. Ojciec oczywiście trzyma stronę Natalii.
Boże, no czy wy to widzieliście? To nie miało sensu w ogóle.
No Mayday, no co ci będę mówić?
Mogłem go porobić, on nie umiał grać w ogóle. W ogóle, czy wy nic nie trafiłem tego gościa.
Co ja mogę ci powiedzieć? Jak zwykle u mnie, jak na targu.
Kompletnie nic w niego nie trafiłem powyżej 20. Ten gościu to PogChamp. Ja jestem PogChamp.
A tata oczywiście nic nie powie Natalce, bo sami latają z matką po Auchan i innych pierdołach.
Może zobaczymy, czekajcie. GT.
Tata twierdzi, że on jest niezniszczalny, że on zna tego wirusa. Co ja mam ci powiedzieć? No przecież moja kurwa rodzina jest taka cudowna, mądra. Wszyscy mają wywalone.
No Boże.
O, śniadanko bez mięsa.
To jest Direct 11 czy 12?
Ale najpierw kawa. A jak tam na uczelni? W porządku.